Dzień 207 robię napadów, aż do premiery GTA 6. Dzisiaj odcinek typu skipnięcie dnia, przedłużenie serii. Tak czasem bywa. Witam serdecznie. Chcę zrobić zakupy. Nie chcę robić zakupów. Dobra, k***aj kasę. Don't shoot! I will give you money! Please don't shoot! A jak nie będę robił shoot, to ty dasz mi kasy. Więc please give me money. Aha. Nie wstawaj. Ej. Aha! Czy ja dostaję gwiazdkę dopiero kiedy on zginie, ale ja nie chciałem go zabić. Czy nie dostaję się gwiazd za uderzenie ty... Kto to jest? Jak on w ogóle jest ubrany? Aha! On ma... To baba była! Ja pierdzielę! Ale jajca. Jeszcze większe jajca są takie, że robię speedrun. A, nie bijcie mnie! Zapomnijmy o sprawie, okej? A, i kolejni przyjechali, zobaczcie! Aha. I co zrobi? Jedzie do tej typiary. A, i się patrzy. Typiara se leży, co robimy? Chłopaki. Podejrzana sprawa. <laughs> Aha. I się zastanawia cały czas. On dzwoni? Nie. Nie wiem, co pierdziela. Co ty robisz? Policja w samochodzie. Mogę uruchomić samochód i pojechać razem z nim? Tak! Ej, mam cały czas przekrój władzy, więc jestem... Ja pierdzielę, jestem gotowy na służbę. <laughs> Elo, kolego. Co robimy? Dzisiaj? Na stację chcesz podjechać po pączki? No dobra. To musimy znaleźć taką stację z pączkami. Nie! Nie, nie, nie. Zaparkujmy sobie tutaj. Ja poczekam do końca tego przekupu władzy i zobaczymy, czy gościu się skapnie, że jestem z nim. Więc proszę, nie zatrzymujmy się. Nie dawajmy mu szans na ucieczkę. Tylko po prostu z nim jeździmy. Niech wie. O nie! Ej, a w sumie? Mam policjanta przy sobie. Nie, nie wyślę, please. Zobaczymy, czy zacznie mnie gonić, a jeżeli tak, to czy zacznie mnie... Znaczy, jeżeli nie. Jeżeli nie zacznie mnie... Zaczął mnie teraz gonić, okej. I co zamierzasz z tym faktem zrobić? Mam jedną gwiazdkę. Jeżeli na jego oczach... Ej! Ale gubię tą gwiazdkę! Mimo że gościu jest ze mną.
Na pewno teraz na oczach policji, nie? Kurde, przypał. A to zgubię jeszcze raz. Znaczy cały czas jestem sobie na oczach policji, ale nieważne, nieważne. No nie, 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 nie! Please! Nie, kurwa, wyskoczył! Ja pierdolę, zostaw... No niestety, kolega okazał się być zdrajcą. Na początku dawał kolegę, a na końcu okazał się być zwykłym psem. Suką. 1752 <laughs> zarobiliśmy. A teraz jak lecimy sobie w dół, to podsumowanie wychodzi z niego, że dzień 207 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 117 626 775 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.